Jak powstaje nasz aksamitny i kremowy sernik z białej czekolady. Zaczynamy od przygotowania spodów. Do tego potrzebujemy ciastek hitów, które miksujemy w naczyniu miksującym. Następnie wlewamy do nich masło i dokładnie wyrabiamy. Tak powstałą masę przekładamy do dwóch tortownic. Nasze spody lecą do pieca. A my w tym czasie przygotujemy masę serowo-czekoladową. Do rondelka wlewamy śmietanę i dodajemy połowę cukru. Dodajemy laskę wanilii, którą wcześniej wydrążyliśmy i obraliśmy. Drugą połowę cukru mieszamy z żółtkami i ucieramy na gładko. Tak utarte żółtka przelewamy do sera. Dokładnie mieszamy, by powstała jednolita masa. Teraz zalewamy naszą czekoladę gorącą śmietaną. Przekładamy ser wymieszany z żółtkami. I w tym momencie możemy dzielić naszą masę serowo-czekoladową na dwie równe części. Sernik ląduje do pieca na całe trzy godziny. Teraz pokażę Wam, jak go wydajemy. Wlewamy lustro z sosu malinowego. Przekładamy kawałek sernika i posypujemy go kruszonką. Na sam koniec zielony akcent z mięty. Pyszny, kremowy, dobry.